Ksiądz Henryk Stępień, Pallotyn. Urodziłem się 4 października 1951 roku. Urodziłem się niedaleko Grodu Sandomierskiego w Kleczanowie. Jest to osada gdzieś z VIII-IX wieku, a więc może być i najstarsza z tych wszystkich osad w Polsce. W czwartym, piątym roku życia babcia, tak zwana prośbiana, przychodziła obok mojej miejscowości, była też w naszym domu. I wtedy mama była życzliwa dla takich ludzi, otwarta, dała kawałek chleba, mleko, wtedy były biedne czasy, można powiedzieć. I wówczas babcia prośbiana dziękowała, modliła się. Ja byłem na schodach domu drewnianego, było zimno, bo była wiosna. Takim wiem, że byłem ubrany w takim kubraczku. I wtedy popatrzyła się na mnie, bo była na podwórku, powiedziała, że ten chłopczyk będzie księdzem. Dalsze losy to były jak każdego chłopaka na wsi, więc chodziłem do szkoły. W siódmej klasie zachorowałem ciężko na grypę, przeziębiłem. Byłem w szpitalu dosyć długo, gdzieś prawie z półtora miesiąca. Wyszedłem już pod koniec stycznia, gdy przechodziłem do PKS-u, przychodził od szpitala, wiadomo, w Sandomierzu z tatą. Tata powiedział, może byś wstąpił do seminarium, byś może chciał zostać księdzem. Ja odmówiłem tej propozycji. Ale widać, że Bóg przemawia przez kogoś, tutaj przez tatę, chociaż on nie grzeszył tą pobożnością, bardziej pobożna była mama, babcia. No nie wiadomo, kto wyprosił mi tę łaskę powołania. Trzeba zwrócić uwagę chyba na misję, gdzie były w maju. Chodziłem na tę misję, tak jak każdy chłopiec. Pod koniec misji była msza święta na zewnątrz, bo nie mógł pomieścić kościół parafialny, rzesze ludzi. Misjonarz wtedy wyszedł na ambonę, która była zrobiona przy kościele. No i powiedział między innymi, że jego powołanie się zrodziło, gdy był na misjach i był blisko ambony. Ja również jakoś się wysunąłem do przodu, byłem też blisko ambony i czułem, jak gdyby ten głos był do mnie adresowany. Uczeń z siódmej klasy, wybrałem liceum pedagogiczne, chciałem być nauczycielem fizyki i matematyki.
Niestety nie zdałem ten egzamin, bo wówczas władze komunistyczne decydowały, kogo przedłużyć, komu pobyt w tym liceum pedagogicznym w Sandomierzu, a kogo usunąć. Zdawałem następnie do liceum ogólnokształcącego w Opatowie, tam zostałem jednak nieprzyjęty również, ale zdałem egzamin z powodu braku miejsc. Spotkałem wówczas kolegę, który powiedział do mnie, że jeżeli my się nie dostaniemy tutaj, to zna Pallotyna księdza Lesiaka Józefa, który postara się nam gdzieś załatwić liceum. I tak się stało, że czekałem do początku października, nie było odezwy, chociaż wcześniej pisał do mnie ksiądz Lesiak Józef. Ja napisałem wobec tego do niego list. On, gdy otrzymał w Radomiu ten list, podjął decyzję, aby pojechać jeszcze tego dnia wieczorem do Wadowic i załatwić mi miejsce w liceum. Ja zacząłem liceum gdzieś w połowie października. Razem z chłopakami nas było około 18. W tych stacjach w Wadowicach, koło Wadowic. To były te takie stacje ukryte, można tak powiedzieć, przed władzami komunistycznymi. W 1968 roku, a więc miałem 17 lat, byłem już na początku czwartej klasy liceum. Przyjechał kardynał Wojtyła i odprawił mszę świętą oczywiście w kościele swoim parafialnym. Były tłumy. Ja jedynie z kolegami mogłem dostać się do bocznego wejścia. Byłem przy samym wejściu, bo tak było dużo ludzi. Pamiętam jedynie kazanie Pan z wami. Treści nie pamiętam. To jakoś gdyby przez mgłę tutaj mi się pojawiają te treści. Ale wytworzył jakiś taki klimat niebiański. No jest to człowiek mądry, filozoficzny, wiadomo, to było kazanie. Gdy już miałem kończyć liceum, ktoś przeskarżył, wiadomo, że to Ormowiec przeskarżył i czterech usunięto nas z liceum. Z tych czterech zostałem ja tylko księdzem Pallotynem. Władze nasze pallotyńskie podjęły decyzję, żebym jednak rozpoczął ten nowicjat wraz z innymi, dlatego pojechałem do Ząbkowic. Nas było ponad 25. Po roku nowicjatu razem z kolegami dwoma zacząłem chodzić do liceum do Ząbkowic Śląskich, to jest liceum korespondencyjne. Ukończyłem ja z kolegą, trzeci jednak nie zdał egzaminu. Po ukończeniu tego liceum myśmy otrzymali krzyż profesyjny. Po skończeniu seminarium wyświęconych nas było 13.
Otóż byłem w Radomiu, później w Pallottinum, później w Samsiernie też jako wikary, w Rynie też jako wikary i stamtąd przeszedłem do Warszawy, do ośrodka apostolskiego. Mieliśmy za zadanie gromadzić takie, albo stworzyć archiwum pallotyńskie, czy biblioteczkę pallotyńską. I wydaliśmy razem tutaj z księdzem dyrektorem Romanem Tkaczem takie biuletyny, było ich kilkanaście. Stamtąd przeszedłem do Szczecina, ponieważ ksiądz kapelan zachorował, ksiądz Leonard Wołoszyk, więc gdzieś tak w lutym musiałem przejechać do Szczecina, podjąć obowiązki kapelańskie. Następnie stąd przeszedłem do Bobolic jako kapelan, z Bobolic do Częstochowy również jako kapelan szpitala i z Częstochowy do Chełmna jako duszpasterz i z Chełmna do Szczecina również jako duszpasterz. Chciałbym zwrócić uwagę na wydarzenie w 2008 roku, w październiku 20. Otóż, gdy byłem na urlopie, wówczas chciałem pomóc mamie w pracy na roli, ponieważ tata i brat zmarł. Zacząłem orkę tak zwaną przed zasiewem. Wieczorem to było, gdy wykonałem niewłaściwy ruch na ciągniku, wtedy poleciałem z ciągnikiem, prawdopodobnie z ciągnikiem w przepaść, aczkolwiek znalazłem się obok ciągnika. Nie wiadomo, jak to się zdarzyło, jak to się stało. Tego nie powiem, bo mi została odjęta świadomość. Bardzo się poturbowałem, można tak powiedzieć, i gdy się ocknąłem po minucie, po odzyskaniu świadomości, poważne było uszczerbek na zdrowiu. W Sandomierzu byłem w szpitalu i tu jest świadectwo pobytu w szpitalu i to, jaki dostałem uszczerbku zdrowia. Prawie że przez 8 tygodni ja nie mogłem wstać z łóżka. Gdy mogłem już jakoś się podnieść po 6 tygodniach, wtedy odprawiałem mszę świętą przy pomocy jednej pani w Chełmie, która była obok. To była może bardziej większym przeżyciem niż msza prymicyjna, bo sobie można wyobrazić, że człowiek, który jest bolejący, który ledwo może tylko się unieść z tego łóżka, usiąść, bo więcej mi nie wolno było według wskazań lekarskich.
Ta msza święta to była taka z przeżyciem, bo ja się utożsamiłem prawie, można powiedzieć, z Chrystusem, który również cierpiał na krzyżu. To właśnie łoże boleści można nazwać. Pallotti jak gdyby ustawił się biegunowo. Z jednej strony uważał, że Bóg jest nieskończenie miłosierny i powtarza tą nieskończoność w swoich opera kompletach, którą też tam z granatu sprowadziłem. A więc skoro się ustawił na tym biegunie, wobec tego jak gdyby siłą ciążenia przesunął się w drugi biegun, że jest nicością. To chyba też doprowadziło go, że doszedł do wielkiego mistycyzmu, bo przecież widzimy u Pallottiego bilokację. Dostrzegamy, że się unosił w czasie niekiedy nabożeństw, że miał dar spowiadania wielkich grzeszników, nawracania, był kapelanem więzienia, był kapelanem jeszcze innych zgromadzeń, był wielkim spowiednikiem papieża, kardynałów, biskupów. Miał tą wielkie jakiś zadań wiele, ale jakiś był charyzmatykiem. Wpadł na pomysł, żeby podjąć taką myśl, że każdy świecki jest odpowiedzialny za świętość nie tylko swoją, ale i w Kościele, że każdy jest świecki apostołem. Pallotti był wielkim ascetą, a więc pościł, modlił się, bo widzimy, że źródłem jakiejś gorliwości apostolskiej jest modlitwa, jest też umartwienie. Co mnie urzeka jeszcze u Pallottiego? To, że był to człowiek skromny, człowiek, który nie gromadzi wiele rzeczy, bo skuteczność apostołowania nie zależy od tutaj wielkich, cennych środków, takich jakie mamy, jakimi dysponujemy, winniśmy je wykorzystać. Ważne jest to serce, aby było przepełnione wiarą, miłością, nadzieją i żebyśmy, tak jak Pallotti, od rana do wieczora starali się o zbawienie na różnych, bym powiedział, frontach. Pallotti urzekł mi swoją skromnością, oddaniem się Bogu przez Marię jako królową apostołów.
Pierwszy tomik był wydany na 25-lecie moich święceń kapłańskich i to jest na okładce mój kościół parafialny w Kleczanowie. Następny był wydawany co parę lat, czyli w sumie ich jest 5 tomików. Oczywiście są jeszcze w przygotowaniu następne. Kiedy zrodziła się myśl pisania wierszy? Otóż kiedy byłem kapelanem w Częstochowie, dokładnie było to 19 marca 1996 roku, wtedy siostrę żegnałem, skrytkę, i nie chciałem się pójść na miasto, kupić jakieś kwiaty. Wówczas kupiłem w naszym sklepiku pallotyńskim album piękny i napisałem taki pożegnalny i wyrażający wdzięczność siostrze, bo ona dużo pracowała na oddziale dziecięcym. Ktoś zwrócił uwagę mi, że to jest coś z prozy poetyckiej i zaczęła się przygoda z poezją. Współpracowałem z poetami. To są wiersze z konkursu, gdzie są umieszczone, wiadomo, mój wiersz, jak i innych kolegów czy koleżanek. Tu są dyplomy. Byłem też laureatem konkursu w Nasielsku. Spotykaliśmy się co jakieś 2-3 tygodnie w Bydgoszczy. Takie było środowisko poetyckie. Z przeróżnymi tutaj artystami. Byli poloniści, byli my malarze i graficy. To taki otrzymałem szlif w dziedzinie poezjowania. I oni również oceniali moje wiersze, bo występowałem też na wieczorze poetyckim. Także chciałem być jak gdyby pod takim parasolem. Chciałem, żeby inni weryfikowali moją nie tylko myśl, ale formę. Forma jest zresztą w poezji, bym powiedział, najważniejsza. I przed wydaniem poddawałem krytyce, analizie i wszystkie te tomiki zostały przejrzane przez kompetentnych ludzi, którzy pisali wiersze. Także nigdy nie wypuszczałem, że tak powiem, jakby mi ktoś może mi powiedział, bez jakiegoś oceny merytorycznej, jak i formalnej. Trzeba uwierzyć też w swoje możliwości i to, że inni ocenią, jeśli to starają się obiektywnie ocenić, to nabiera taki człowieka otuchy, uskrzydla I człowiek widzi, że ma jakieś możliwości wypowiedzenia siebie. Uważam, że to jest po linii apostołowania, bo człowiek się spotyka przeróżnymi ludźmi, nie tylko wierzącymi. Oni ci obojętni, czy nawet niewierzący, nawet ci, co odeszli od Kościoła, mogli spotkać się ze mną jako Pallotynem, nawet usłyszeć coś o Pallottim, w tym sensie, że zapytali się, z jakiego zgromadzenia jestem. Występowałem, wiadomo, tutaj w krótkim stroju. I były to przecież wiersze nie tylko patriotyczne, są religijne, no, są Matce Bożej, o papieżu Janie Pawle, no przeróżne, bo żeby to było takie pociągające, trzeba dotykać różnych dziedzin życia. Wydaje mi się, że to były owocne spotkania, jakieś przebywałem w tym środowisku jakieś z kilka dobrych lat i mogłem się tam realizować, spełniać i wypowiadać. Także i bardzo jestem wdzięczny tym, którzy mnie tak przyjęli serdecznie, którzy byli życzliwi z tych poetów. Aczkolwiek mówię, jak powiedziałem, nie wszyscy tak byli katolikami, to trzeba sobie jasno powiedzieć, ale przecież nas jakoś tak łączyła też i poezja. Łączyła nas miłość do ojczyzny, jakieś ideały. Każdy z tych przecież poetów, artystów miał jakieś tam ideały. Dziękuję bardzo.